Witam serdecznie, z tej strony Pioter Gamer. Dzisiaj wam pokażę, jak odblokować właśnie unikatowy pojazd, który widzieliście na miniaturce. No i co, zapraszam do subskrypcji kanału. Tak, właśnie o taki pojazd chodzi, on już jest wytuningowany. Pewnie się zastanawiacie, jak go zdobyć. Ja tutaj dałem koła od bolida. Jak chcecie zobaczyć, jak się robi właśnie takie koła, no to po prostu wbicie sobie w tą kartę, którą może dam, może nie dam. Co potrzebujemy, właśnie poziom taki, co widzieliście, 20. No i dostajemy właśnie wiadomości od tej typiarki, co po prostu pracuje tutaj w arenie, że zdobyliśmy 20 poziom w arenie i że mamy coś na laptopie. Mało nas to interesuje w sumie, że no to jest po prostu taki komunikat. Ale gdy już dostaniemy taki komunikat, to wiemy już, że mamy auto za darmo w sklepie. Za darmo. Nie trzeba w niego nic wkładać, tylko w tuning. A tuning jest mega tani. Zobaczcie sobie, bierzecie według ceny i macie od razu go za darmo. I sobie wybieracie garaże, jakie tam chcecie. A więc, żeby zdobyć właśnie taki pojazd, musimy wygrać 210 trybów w arenie. Jest to czasochłonne, jak coś, czyli jakieś 12 godzin ze znajomym, bo znajomego potrzebujecie, czyli jak we dwie osoby chcecie robić, czyli że żeby potem ta osoba też miała ten pojazd, no to musicie poświęcić praktycznie 24 godziny czasu, czyli jakieś 4 dni, bo gracie pewnie po 6 godzin dziennie w GTA. No i co? Po prostu jedna osoba ginie cały czas, żeby sobie nie tracić KD. Wjeżdża do takiego ognia, czy nie wiadomo czego tam, co jeszcze jest. Ginie, kończy się runda, wy wygrywacie, wam wygraną zalicza i po prostu nalicza wam te wygrane, 210 wygranych. No i co? Po 210 wygranych macie właśnie taki pojazd. Tuning jutro, czy tam, znaczy jutro, za 2 dni będzie na kanale, czy tam już jest, nie wiem, co pierwsze wrzucę. No i co? Zobaczcie sobie, mój kolega zginął. Bardzo mu dziękuję za to, że poświęcił czas, żebym dostał właśnie taki pojazd.
No i zobaczcie, że też RP, znaczy RP, AP też się zdobywa. Jak chcecie, żeby wbijać sobie AP, też wejdźcie sobie w tą kartę, którą wam właśnie tutaj dam. No, AP jest bardzo dobre. No, widzicie, ja wygrałem, kolega przegrał. I kolejny wyścig. Robiony jest tak w kółko, rzeź, podaj bombę. No jeszcze tam są jakieś wyścigi. Robicie te trzy tryby. W tych trybach chyba jest 10 około. Chyba tam jest z 9 trybów takich zrobionych. Z każdej kategorii jest po 3, więc no jest warto właśnie sobie zrobić takie auto. Mi się tak wydaje, ale jest bardzo czasochłonne, więc nie dla każdego. No i co? Tyle ode mnie. Siema.